Kuba Jankowski, Matura to bzdura T V.
Tak.
Myślę, że dzisiaj to są wyjątkowe okoliczności, kiedy łapiesz ludzi, normalnie bierzesz ich z zaskoczenia pod Galerią Bałtycką, pod jakimś dworcem w Rzecz P K P.
Yy, Pozwolę, pozwolę, pozwolę tobie przerwać, nie, bie, nie biorę ich z zaskoczenia i, i to wygląda w ten sposób, że do takiego człowieka podchodzimy, nie ma kamery.
Mhm.
Kamera jest schowana powiedzmy w krzakach, ja podchodzę bez kamery. Cześć, Kuba jestem, znasz program, Matura to bzdura, nie znasz, albo czy pisałeś maturę, jeżeli wiek osoby jest e, wątpiący, bo też robimy tylko z pełnoletnimi ludźmi wywiady. I po jakichś pięciu siedmiu minutach dopiero jest przedstawiony operator, pokazana kamera, potem wywiad wstępny na temat zainteresowań, tego co robi w życiu i po takich piętnastu dobrych minutach idą pytania, więc też stres odpada.
To właśnie dlatego tak maglujesz każdego, bo to nie jest tak, że masz w jednym programie pięćdziesiąt osób, tylko jest to kilka osób i te osoby już naprawdę chyba są porządnie już przerobione przez ciebie.
No tak, średnio na program bierzemy około siedmiu do ośmiu osób i, i każda osoba, z którą zrobimy wywiad na temat danego odcinka, ona trafia do programu. Takich pytań średnio zadajemy, nie wiem, około piętnastu może tak, takiej osobie i, i tak to wygląda z, od strony drugiej, z zaplecza.
Mhm. Pytacie o tegoroczną maturę chociażby, no różny poziom, różnie mówią, narzekają.
Zrobiliśmy serię krótkich wywiadów właśnie w dni maturalne, byliśmy pod szkołami w Gdańsku przed maturą e, i tuż po maturze pytaliśmy się licealistów, jak poszła. Generalnie narzekali na, na ciężką maturę z polskiego, ale spotkaliśmy się raczej z dobrym odbiorem matury z matematyki, że podstawowa raczej nie stworzyła im trudności. Myślę, że oni przyjdą tutaj na, na Politechnikę i tutaj będą studiować ci maturzyści.
Jesteśmy tutaj w klimacie ogólnego piwkowania, grillowania. Czy taki klimat sprzyja?
Ja nie piję, nie, nie, ja nie, nie.
Nie, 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 to ty tylko pytasz, ale czy taki klimat sprzyja udzielaniu może pewniejszych, sensowniejszych odpowiedzi, czy wręcz przeciwnie?
Na pewno sprzyja, bo odchodzi czynnik stresogenny, ludzie wiadomo trochę luzują, nie spinają ciała, tylko te mięśnie są lekko wiotczeją, też język lekko wiotczeje, że tak powiem, i, i te odpowiedzi są, szybciej dochodzą do, może te synapsy działają w ludzkich głowach i szybciej trafiają odpowiedzi, które czasami są zaskakujące.
Super, dzięki.